Siema ludzie, tutaj Zawias i dzisiaj w dzisiejszym krótkim filmiku pokażę Wam, o co chodzi z tym całym Adflyem, bo coś czuję, że nie za bardzo niektórzy łapią. A szczególnie to jest odniesienie, to jest odpowiedź wideo do filmu z Minecraftem, gdzie skąd można go ściągnąć, jak pobrać. Dużo osób pisze, że nie działa link, kiedy ja wchodzę, działa. Nie wiem, czy chodzi Wam o to, że po prostu naklikacie te reklamy, bo to tutaj z przodu, to co macham tym, to jest reklama. Aby wejść do pliku, który trzeba ściągnąć, czyli tego Minecrafta, o którego Wam chodzi, trzeba nacisnąć Skip Ad. Jak to zrobimy, wtedy przekierowywuje nas na stronę i tutaj naciskamy ten wielki zielony guzik pobierz i to już jest nasz plik, o który nam chodziło. Myślę, że wyjaśniłem, o co chodzi. Jeśli dalej to nie będzie ten problem i dalej nie będzie Wam działać, piszcie w komentarzach, dam nowy link. A póki co trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć.